I tutaj pokażę Wam, jak wygląda korpus. Mamy guzik, który klikamy i wtedy on się otwiera. No i to, co jest najważniejsze, czyli wałki. Tutaj znajduje się wałek polimerowy. Jest on miękką taką gąbeczką i zobaczcie, jeżeli teraz przykładamy palec i zostaje nam taki ślad, jest on gotowy do pracy. Polimer ma właściwości takie, że jeżeli wyschnie, stanie się twardy jak kamień. Jeżeli on będzie taki twardy, wałek należy wymoczyć. Nie musimy tego absolutnie robić codziennie. Żeby skontrolować, czy wałek jest gotowy do pracy, najlepszą metodą jest przyłożyć palec i zobaczyć, czy zostaje taki ślad. Jeżeli on już nie zostaje i górna część wałka Wam wyschnie, to podłóżcie go pod bieżącą wodą do zlewu i wystarczy go opłukać, a nadmiar wody wycisnąć. Co jest ważne, z tego wałka nie może się lać woda. Jak go ściśniecie, nie powinna ciec. Pokażę Wam, jak montować tutaj ten wałek. Co jest ważne, dziewczyny, pamiętajcie, że przy wyciąganiu tutaj ten cały silniczek nie powinien trzaskać o ziemię. Jak zamontować poprawnie wałek? Tutaj mamy taki czarny plastik. On musi, zobaczcie, dobrze siedzieć w tym miejscu. Nie będziecie tutaj słyszeli żadnego klika, tylko mu robicie to na wyczucie. Jak wyciągnąć wałek? Należy go nacisnąć kciukiem i wtedy podważamy i wyciągamy. W mopie w korpusie znajdujemy dwa wałki. Ten jest właśnie ten polimerowy mokry, a tutaj mamy szczotkę. Jeżeli zawinąć się włosy w tej szczotce, do Hizero jest dołączony taki ring, który jednym ruchem pozbędzie się ewentualnych włosów i sierści, które się tutaj znajdują. Przy montażu tej szczotki tutaj usłyszycie klik. Posłuchajcie. Można sobie skontrolować, czy dobrze on siedzi, czy się rusza i tak powinno to wyglądać. Żeby wyciągnąć tą niebieską szczotkę, należy kliknąć w tym miejscu i w ten sposób wyciągamy. Zobaczcie teraz, jak montuję z powrotem i usłyszycie klik. A w tym miejscu znajduje się szufelka na suche odpady. Ją, tutaj te wszystkie śmieci z niej wyrzucamy do kosza. Na niej będą się znajdować wszelkie włosy, sierść, piach i sypkie odpady. Pokażę Wam też kolejny element. Jest to separator, ta srebrna blaszka. Żeby ją wyciągnąć, należy najpierw wyciągnąć wałek polimerowy.
Wałek można odłożyć w tym miejscu. Pamiętajcie proszę, żeby co kilka dni zaglądać w to miejsce. Separator, blaszkę możecie myć pod bieżącą wodą. Żeby wytrzeć tutaj te przestrzenie i oczyścić, w której mogą się znaleźć jakieś drobne śmieci i zabrudzenia, używamy dedykowanej łopatki. Z jednej strony mamy włosy, a z drugiej strony taką blaszkę. Zobaczcie, jest ona tak zaprojektowana, żeby bez problemu dwie szczeliny, które się tu znajdują, oczyszczać i utrzymywać w czystości. Robimy to raz na kilka dni. I teraz chcę Wam pokazać, w jaki sposób poprawnie zamontować separator. Ważne jest, by te strzałki celować do strzałek. Wkładamy separator pionowo. Musi on być przytulony do tej blaszki, która jest zamontowana na stałe w mopie. I wsuwamy. W tym miejscu nie powinna się znajdować żadna większa szczelina. Pokażę Wam, jak wygląda źle zamontowany separator. Zobaczcie, tak wygląda źle zamontowany separator. Tutaj musimy zawsze tak pionowo wjechać. Delikatnie dojdziecie do wprawy i tu musi ładnie wszystko przylegać. Jeżeli by na przykład wyglądało tak, zobaczcie. O, to też jest błędnie zamontowany separator. Widzicie? Tutaj nawet wręcz paznokieć mi wchodzi. Tak nie może być. Jaki najszybszy sposób wyczyścić szczeliny, które znajdują się w Hizero? Tą blaszkę opłukuję pod bieżącą wodą, ale żeby wyczyścić to miejsce, najpierw pozbywam się jakichś włosków, które tam zalegają, tą szczoteczką, a następnie biorę taką jednorazową chusteczkę wilgotną i naciągam na tą blaszkę. Zobaczcie, jakie to jest proste. I przejeżdżam w jedną stronę, w drugą i mamy tutaj takie dwie szczeliny i tutaj znajduje się, słuchajcie, brud.